Czy posłowie Konfederacji powinni nadal być w jednej frakcji z takimi politykami, reprezentującymi taką partię?
Po pierwsze, moja partia nie jest w żadnym sojuszu z A F D i nie będzie, dlatego że nie akceptuję wypowiedzi tych polityków, tego co oni mówią, co robią. Śledzę to dość uważnie. Uważam, że tam jest zdecydowanie za dużo akceptacji dla szukania jakichś związków czy kontaktów z Rosją. Polskę oni traktują niestety z góry. Poza tym tam jest ciągle silny resentyment, jeżeli chodzi o polityków <clears throat> związanych, bazujących na wyborcach, mających jakieś sentymenty do naszych ziem zachodnich. Po drugie, z Chrupalą czy w ogóle posłami do Bundestagu nic nie łączy nikogo z Konfederacji, bo polem współpracy jest Parlament Europejski. Chrupala jest posłem do Bundestagu. Ci, którzy są w Parlamencie Europejskim, współpracują z drugą częścią Konfederacji, Nową Nadzieją Sławomira Mentzena. Takich wypowiedzi nie mają.
I pan nie ma z tym problemu?
Ja mam problem z tym i generalnie negatywnie oceniam te wypowiedzi. Natomiast jest to partia jak na razie opozycyjna. Wszystkie problemy, które tu omawiamy, to są problemy z partiami głównego nurtu. I moim zdaniem to, co nam ta sytuacja pokazuje, to to, co czasem powiedzą politycy opozycji antysystemowej w Niemczech, bo to jest problem i po lewej stronie, i po prawej, to samo myślą i robią politycy z głównego nurtu, tylko nie zawsze wprost deklarują.